Jeszcze niedawno wielokolorowy druk trzy D był zarezerwowany albo dla nielicznych odważnych, którzy byli gotowi spędzać niezliczone godziny na majsterkowaniu i dostrajaniu, albo dla użytkowników określonych ekosystemów, które były kompatybilne z łatwo dostępnymi komercyjnymi systemami. Dziś istnieje szeroki wybór otwartoźródłowych, wielokolorowych, a nawet wielomateriałowych rozwiązań pasujących do każdej drukarki, budżetu i zastosowania. Od prostych, łatwych do zbudowania i minimalistycznych systemów do zmiany kolorów, po nowoczesne, zaawansowane platformy, które pozwalają przesuwać granice technologii Fused Deposition Modeling.
Ta branża dosłownie eksploduje innowacjami.
W tym filmie przyjrzymy się szesnastu lub nawet większej liczbie otwartych systemów, które pozwalają drukować z użyciem więcej niż jednej żyłki jednocześnie. Przyjrzymy się, co trzeba zrobić, żeby je zbudować, ile kosztują i do czego są zdolne. Więc niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz, czy jesteś doświadczonym weteranem szukającym kolejnego dużego wyzwania, zostań z nami, bo w tym filmie każdy znajdzie coś dla siebie. Zaczynajmy. Zanim zaczniemy, chcę tylko wspomnieć, że ten film jest najnowszym z serii, w której przedstawiam najbardziej obiecujące projekty open source. Nie przejmuj się, kolejność oglądania tych filmów nie ma znaczenia. Ale jeśli nie widziałeś ostatniego filmu, w którym przyglądałem się najciekawszym projektom open source drukarek trzy D, możesz kliknąć tutaj, aby otworzyć go w nowej karcie. Ale proszę, nie opuszczaj tego filmu, bo wiesz, algorytm. Jak zawsze, linki do wszystkiego, o czym wspomniałem w tym filmie, znajdziesz w opisie poniżej. Gdzie dostępne, zamieszczę linki afiliacyjne, więc kupując przez nie możesz wesprzeć powstawanie kolejnych takich filmów. I jeszcze jedna przyjazna przypominajka. Jeśli zdecydujesz się zbudować którykolwiek z tych projektów, zwyczajowo wspiera się twórcę drobną darowizną lub subskrypcją na Patreonie. W porządku, jesteś gotowy? Zaczynamy. Na początek systemy wielokolorowe, czyli tak zwane multiplexery. Najpierw porozmawiajmy o systemach wielokolorowych, które pozwalają dodać możliwość drukowania w wielu kolorach do Twojej istniejącej drukarki trzy D. Od dodania tej funkcji do drukarki kupionej w sklepie, aż po przerobienie własnej, niestandardowej drukarki na drukowanie w wielu kolorach. Te otwartoźródłowe systemy pomagają zarządzać wieloma filamentami. Większość, choć nie wszystkie, wykorzystuje obcinarkę do filamentu, która tnie i następnie cofa filament, który potem jest przepychany przez tę samą dyszę. Oznacza to, że w przeciwieństwie do bardziej zaawansowanych rozwiązań, o których opowiem później w tym filmie, te systemy nieuchronnie produkują różne ilości odpadów, ale są zazwyczaj znacznie tańsze i bardziej dostępne. W porządku. Zaczynamy. Zacznijmy naszą listę od być może najprostszego i najmniej znanego rozwiązania, czyli Night Owl autorstwa Mortena Jonashata. Prawdopodobnie źle to wymawiam, więc przepraszam, Morten. Night Owl to zintegrowany system przełączania filamentu z dwoma szpulami. W rzeczywistości jest wyjątkowy, ponieważ to jedyny system na naszej liście, który obsługuje tylko dwa kolory.
Night Owl jest doskonałym przykładem piękna otwartego sprzętu. W rzeczywistości integruje wiele różnych projektów i technologii, w tym Dual Nightwatch autorstwa Hard K, Filamentalist Rewinder oraz Turtleneck Buffer od Armored Turtle. Rezultatem jest proste i uniwersalne rozwiązanie do wymiany filamentu. Urządzenie wykorzystuje płytę wielomateriałową E R B i może posiadać wbudowany obcinak, jeśli nie chcesz dodawać go do głowicy narzędziowej. Na moment nagrania zestawy są dostępne tylko w Triangle Lab i kosztują od sześćdziesięciu do stu dwunastu dolarów w zależności od wybranych opcji. Zwróć uwagę, że jak we wszystkich tych konstrukcjach ceny, które będę podawał, nie obejmują wydrukowanych części, które zdecydowanie powinieneś wydrukować samodzielnie, jeśli masz taką możliwość. Pico Multimaterial Unit to lekka, prosta jednostka do druku wielomateriałowego autorstwa Lemur Hayes, czyli Lemura Hayesa, twórcy projektu Lemur Hayes Stinger, który pokazywałem w poprzednim filmie z tej serii. Jak sama nazwa wskazuje, Pico jest dość mały i prosty, pozwalając na obsługę czterech kolorów filamentu przy użyciu tylko jednego silnika National Electrical Manufacturers Association, siedemnaście serwa, kilku łożysk oraz zestawu wydrukowanych części. Ten projekt zawiera również różne wersje rozdzielaczy oraz własny obcinacz filamentu do głowic Orbiter lub Sherpa Mini, o których opowiem w jednym z kolejnych filmów z tej serii, więc koniecznie zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Jeśli chodzi o to, jak ta jednostka Multimaterial Unit wypada na tle pozostałych pozycji z tej listy, powiedziałbym, że jeśli chcesz zbudować moduł do druku z wielu materiałów, ale przerażają cię niektóre inne konstrukcje, to właśnie to może być rozwiązanie, którego szukasz. Z tego co wiem, nie ma jeszcze dostępnych gotowych zestawów, ale lista części jest stosunkowo prosta i łatwo dostępna, więc podlinkujemy ją poniżej. Pamiętaj tylko, że musisz dodać bufor i rozdzielacz do swojej głowicy narzędziowej. Jeśli Pico Multimaterial Unit wydaje Ci się zbyt prymitywne, warto zrobić kolejny krok i sprawdzić ekstruder wielomateriałowy, czyli ekstruder wielomateriałowy stworzony przez zespół C N trzy D. Ekstruder wielomateriałowy czerpie inspirację z Pico Multimaterial Unit, ale został zaprojektowany od podstaw z wieloma kluczowymi ulepszeniami, zwłaszcza jeśli chodzi o niezawodność. Obejmują one prostą ścieżkę filamentu dla płynniejszego ładowania i mniejszej liczby zacięć, zwalniacze bramek wykorzystujące magnesy zamiast sprężyn, mikroprzełączniki na wszystkich bramkach, zamknięte pętle pasków G T dwa oraz podwójne zębatki Bondtech. Co więcej, ekstruder wielomateriałowy oferuje łatwiejszą obsługę dzięki integracji z oprogramowaniem do zarządzania wielokolorowego Happy Hair. Mają nawet plany, aby rozszerzyć to do sześciu kolorów. Podsumowując, celem jest stworzenie Multimaterial Unit, które można wydrukować w trzy godziny i złożyć w zaledwie jedną.
W tym celu C N trzy D obecnie pracuje nad łatwą, krok po kroku instrukcją instalacji, która wkrótce się pojawi. Poniżej zamieścimy linki do kilku ich filmów o ekstruder wielomateriałowy, a jeśli zdecydujesz się go zbudować, możesz już teraz kupić zestaw z płytą sterującą i wszystkim oprócz wydrukowanych części za jedyne sześćdziesiąt cztery dolary. Link poniżej. Podobnie jak ekstruder wielomateriałowy mamy Happy Turtle Lettuce Feeder, czyli Happy Turtle Lettuce Feeder autorstwa Opancerzonego Żółwia. Początkowo zaprojektowany jako żart, Happy Turtle Lettuce Feeder jest znacznie prostszym, automatycznym zmieniaczem filamentu niż inne, które za chwilę zobaczymy od Opancerzonego Żółwia. Zaprojektowano go w zasadzie w jeden wieczór. Używa wałka rozrządu do włączania toru, a pliki Computer Aided Design są dostępne, jeśli chcesz zwiększyć liczbę kolorów z czterech na więcej. Co najlepsze, został zaprojektowany do współpracy z prostym i łatwym w obsłudze oprogramowaniem A F C od projektu Opancerzony Żółw, ale nie z bardziej złożonym Happy Hare. Zestawy są dostępne od Blue Rolls i Triangle Lab w cenie od osiemdziesiąt cztery do stu dwudziestu jeden złotych. Kolejnym krokiem w złożoności będzie TradRack od Annex Engineering. Jak wiele z tych systemów, używa serwomechanizmu do przełączania ścieżek filamentu, ale to, co go wyróżnia, to szybkość i niezawodność działania. System jest modułowy, co pozwala na rozbudowę do dowolnej liczby kolorów. Został też zaprojektowany pod kątem szybkości, by nadążać za wydajnymi maszynami na Klipperze. TradRack zaprojektowano do współpracy z niestandardowym systemem buforowania. Można go łatwo i niedrogo rozbudować, by dodać znacznie więcej kolorów. TradRack ma silną integrację z makrami i funkcjami Klipera, dobrą dokumentację oraz wsparcie firmware'u. Z tego co wiem, działa z Happy Hare, ale nie jest aż tak głęboko zintegrowany. Mimo że nie jest to rozwiązanie plug and play, jest wysoko cenione przez osoby gotowe poświęcić czas na jego właściwą konfigurację. Obecnie udało mi się znaleźć tylko zestawy od Triangle Lab. Teraz o jeden krok wyżej pod względem zarówno złożoności, jak i doświadczenia użytkownika mamy Enraged Rabbit Carrot Feeder W dwa oraz zintegrowany system bufora Enraged Rabbit Cottontail. System ten, dostępny zwykle w wersji na osiem lub dwanaście kolorów, także wykorzystuje selektor serwomechanizmu i bramki do przełączania filamentów. Wykorzystuje silnik krokowy napędzany paskiem do podawania filamentu, ale są plany wprowadzenia ulepszenia z napędem bezpośrednim i możliwe, że już się ono pojawiło. Muszę to sprawdzić. Jednak w przeciwieństwie do TradRack jest on głęboko zintegrowany z Klipperem i Happy Hare. Tak naprawdę zrobiłem całą serię na ten temat, zarówno transmisję na żywo, jak i wiele filmów, dzieląc się swoimi doświadczeniami podczas budowy. Chociaż to bardzo fajny projekt, nie jest on dla osób o słabych nerwach i wymaga sporo czasu zarówno na zbudowanie, jak i na kalibrację, zanim zacznie działać niezawodnie. Nigdy nie udało mi się sprawić, aby mój działał niezawodnie, a osoby, którym się to udało, poświęciły na to około sześćdziesięciu godzin lub więcej.
Wiem jednak, że zespół stale udoskonala projekt, aby był prostszy w obsłudze i bardziej niezawodny. Obecnie zestaw dwunastu kolorów od Fizeka kosztuje od stu siedemdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesięciu dziewięć złotych. Cena obejmuje system buforowy, ale nie uwzględnia co najmniej kilograma filamentu potrzebnego do wydrukowania całości. Ale hej, jeśli lubisz wyzwania, to to może być coś w sam raz dla Ciebie. Jeśli natomiast jesteś gotów poświęcić liczbę kolorów i przystępność cenową na rzecz łatwiejszego montażu i większej niezawodności, to powinieneś sprawdzić Box Turtle, to urządzenie od opancerzonego żółwia. To urządzenie wykorzystuje indywidualne silniki krokowe, tacki, bufor oraz przewijarki, aby obsłużyć do czterech filamentów na jednostkę. Jeśli budżet na to pozwala, można użyć kilku takich urządzeń jednocześnie. Ponadto, dzięki open source'owi i łatwo skalowalnym profilom w dwa tysiące dwudziestym roku, technicznie można też rozbudować to, aby drukować w większej liczbie kolorów. Żółw Baka to także pierwszy system na tej liście, który pozwala na zamknięcie filamentu, co będzie świetne, jeśli chcesz drukować wielokolorowe wydruki z P E T G. Z mojego doświadczenia montaż jest znacznie łatwiejszy niż w przypadku Enraged Rabbit Carrot Feeder, ale może nie tak prosty jak Pico Multimaterial Unit, którego niestety nie miałem okazji zbudować, a niezawodność według wszystkich opinii jest całkiem dobra. Co więcej, system jest bardzo głęboko zintegrowany z Mainsail, z własnym oprogramowaniem A F C Lite, które jest dużo prostsze niż Happy Hair. Tutaj ponownie zrobiłem pełny film o Box Turtle na naszym głównym kanale, a także bardziej szczegółowy dziennik budowy na naszym drugim kanale i oba te filmy podlinkujemy w opisie. Jeśli jeszcze nie sprawdziłeś naszego drugiego kanału, koniecznie to zrób i zasubskrybuj, ponieważ pojawi się tam wiele naprawdę ciekawych materiałów. Ale wracając do Box Turtle, jak już wcześniej wspominałem, wszystkie te zalety nie są tanie. Zestaw L D O Motorized Box Turtle kosztuje od dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych bez obudowy i suszarki do filamentu. Linki znajdziesz w opisie, jeśli chcesz to sprawdzić. Jeśli wolisz mieć filamenty zamknięte od samego początku albo chcesz drukować w ośmiu kolorach, to możesz zainteresować się mniej znanym Yet Another Multimaterial Unit, czyli Yet Another Multimaterial Unit od Zerja. Obecnie głównym celem tego projektu jest obsługa ładowania i rozładowywania, a nie druk wielokolorowy, ale w przyszłości mają nadzieję dodać także tę funkcję. Sam projekt jest mocno inspirowany Voronem z podobnym stylem oraz tymi samymi profilami dwa tysiące dwudziestego. Wykorzystuje dwa identyczne podajniki i obudowę, ale w przeciwieństwie do innych systemów z tej listy, projekt już zawiera wbudowaną suszarkę do filamentu. Obecnie Yamu właśnie przygotowuje się bez zamierzonej gry słów do wydania pierwszej zapowiedzi wersji zero przecinek jeden. To wciąż testy, ale jeśli masz umiejętności, by pomóc im ukończyć ten projekt, to ekscytujące przedsięwzięcie i na pewno ucieszyliby się z takiej pomocy. A teraz ostatni boss, najbardziej złożony i zaawansowany system multiplexera, jaki widziałem do tej pory.
Poznajcie ośmiościeżkowego kruka, czteroszpulowy automatyczny zmieniacz filamentu, który można skalować. W odróżnieniu od innych systemów, ośmiościeżkowy kruk wykorzystuje kasety, indywidualne, modułowe pojemniki na filament, które w przyszłości mogą umożliwić między innymi aktywne suszenie filamentu. W przeciwieństwie do pozostałych pozycji na tej liście, ośmiościeżkowy kruk wciąż znajduje się w fazie alfa i poszukuje testerów alfa oraz współtwórców, którzy pomogą wynieść projekt na wyższy poziom. Mimo to z zespołem stojącym za żółwiem skrzynkowym, który napędza jego rozwój, to obiecujący projekt, którego dojrzewania wyczekuje. Zestawy nie są jeszcze dostępne, ale poniżej zamieścimy link do projektu. Jeśli to wszystko brzmi zbyt prototypowo i trochę kłopotliwie, ale nadal chcesz coś, co jest już od dawna na rynku i po prostu działa, koniecznie sprawdź trzy D Kameleona sprzed lat. trzy D Kameleon, pierwotnie produkt komercyjny, jest teraz całkowicie open source. System ten został zaimplementowany w wielu drukarkach i działa niezawodnie. Niestety przejście na open source oznacza również, że nie ma już dostępnych gotowych zestawów, ale jeśli chcesz to wypróbować, możesz już pobrać pliki S T L z ich GitHuba i samodzielnie zdobyć wszystkie części z listy Bill of Materials oraz zbudować to samemu. Jeśli podoba Ci się koncept Box Turtle, ale przeraża Cię wymagany nakład pracy, to warto zwrócić uwagę na projekt OpenAMS. Pozwala to na podłączenie standardowego Bambu Lab Automatic Material System do dowolnej drukarki obsługiwanej przez Klipera. Tak, dobrze słyszałeś. Możesz przerobić Bambu Lab Automatic Material System i sprawić, że będzie działać z dowolną drukarką, jaką tylko zechcesz. Ale żeby to zrobić, będziesz potrzebował nowej płyty głównej i czujnika nacisku filamentu, które zastępują oryginalne, zastrzeżone płytki Bambu Lab. To będzie kosztować Cię około osiemdziesiąt pięć dolarów za oba elementy, ale kiedy już to zrobisz, wystarczy zainstalować nowe oprogramowanie i gotowe, masz zamknięty Automatic Material System bez ponad dwudziestu godzin pracy. Całkiem fajne. Teraz zmieńmy temat o sto osiemdziesiąt stopni. Od sposobu, jak sprawić, by Automatic Material System Bambu Lab pasował do Twojej drukarki open source, do otwartoźródłowego Automatic Material System dla Twojej drukarki Bambu Lab. Jeśli z jakiegoś powodu nie podoba Ci się Automatic Material System Bambu Lab, Automatic Material System Lite lub po prostu chcesz mieć ciekawy projekt do nauki działania systemów wielokolorowych, sprawdź system B M C U Automatic Material System autorstwa hmm, chyba cztery tysiące sześćdziesiąt jeden N, nie jestem pewien, bo nie umiem czytać po chińsku. Ten system umożliwia drukowanie w czterech kolorach na drukarkach Bambu Lab A jeden Mini, A jeden lub P jeden S. Ale ostrzegam, to jest projekt edukacyjny dla zabawy i nie jest jeszcze tak niezawodny jak oficjalny Automatic Material System.
To kosztuje tylko siedemdziesiąt osiem dolarów i oczywiście zamieszczę link w opisie. Dobrze, za chwilę znowu zmienimy temat bez zamierzonej gry słów i przyjrzymy się niesamowitym systemom zmiany narzędzi, które pozwalają drukować nie tylko w wielu kolorach, ale także z zupełnie różnych filamentów. Systemy zmiany narzędzi. Jeśli chcesz naprawdę drukować z wielu materiałów, drukowanie trzy D w wielu kolorach to dla Ciebie za mało, albo po prostu nie podoba Ci się marnowanie dużych ilości materiału na czyszczenie, to system zmiany narzędzi jest dla Ciebie. Oto kilka najbardziej znanych i ekscytujących projektów systemów zmiany narzędzi, które są obecnie na rynku. Przede wszystkim mamy niezwykle popularny Stealth Changer, który sam w sobie opiera się na wcześniejszym projekcie Tap Changer. Ten projekt oparty jest na Voron dwa kropka cztery i wykorzystuje ruchomą bramę, która podjeżdża i podnosi narzędzia, a same narzędzia mocowane i odłączane są za pomocą pinów, tulei i magnesów. Poziomowanie odbywa się za pomocą płytki T A P, płytka drukowana, i jest kompatybilne z szeroką gamą głowic narzędziowych, takich jak Stealth Burner, Dragon Burner, Rapid Burner i wiele innych. Ten projekt jest dobrze udokumentowany i wspierany przez aktywną społeczność, ale nie jest odpowiedni dla osób o słabych nerwach. Budowa wielu głowic narzędziowych, ich ustawianie, konfigurowanie makr oraz zarządzanie dodatkowym poborem mocy to czynniki, które zwiększają zarówno złożoność, jak i koszty. Mimo wariantów i modyfikacji podstawowej koncepcji, jak budżetowy S V O z ośmioma zmiennymi głowicami narzędziowymi, wykorzystujący oryginalne głowice, czy moja wersja bez ograniczeń z siedmioma głowicami, nad którą pracuję z C N trzy D, generalnie musisz zakupić cztery do pięciu kompletnych zestawów głowic narzędziowych, w tym hotendy, ekstrudery, płytki głowic i wiele innych elementów. I to wszystko po tym, jak już masz Voron dwa przecinek cztery lub Sovil S V zero osiem jako bazę. Jednak jeśli szukasz maksymalnej elastyczności w zakresie druku wielomateriałowego i możliwości dostosowania, to naprawdę nie ma nic, co dorównałoby Stealth Changerowi. Obecnie dostępny jest zestaw od Fizeka, a L D O Motors intensywnie testuje swoje zestawy do Stealth Changera, które, miejmy nadzieję, wkrótce zostaną wydane, więc zaktualizujemy opis poniżej, aby dodać link, gdy tylko te zestawy będą dostępne. Podlinkujemy też playlistę z budową mojego własnego zmieniacza narzędziowego napędzanego przez C N trzy D, innego fajnego zmieniacza opartego na Voronie. Projekt to Daksh. Chociaż ten projekt nie jest aż tak popularny jak Stealth Changer, wciąż jest ekscytujący i obiecujący. Daksh jest kompatybilny z Voron Trident jeden osiem dwa cztery, a nawet z Ratric V-Core trzy, posiada bezserwerowy mechaniczny mechanizm blokujący inspirowany Prusą X L. Jest w pełni drukowany trzy D i składany z ogólnodostępnych komponentów. Posiada automatyczną kalibrację X Y Z oraz ulepszenia poprawiające komfort, jak inteligentne zarządzanie podgrzewaniem narzędzi i diody L E D sygnalizujące status na głowicach. Przeprowadziłem wywiad z Ankurem, twórcą Daksha, w podcaście Infill. I podlinkuję ten odcinek w opisie dla tych z Was, którzy są zainteresowani.
I z tego co wiem, nie ma dostępnych zestawów, ale podlinkujemy listę części w opisie. Jeśli kompletny zmieniacz narzędzi jest dla Ciebie zbyt skomplikowany lub zbyt drogi, rozumiem to. Ale to nie znaczy, że musisz zadowalać się drukiem z jednego materiału jak jakiś plebejusz. Zamiast tego możesz zainteresować się systemem Independent Dual Extruder, czyli niezależnym podwójnym ekstruzorem, takim jak Tridex. Tak, wiem, już omawiałem kilka maszyn Voron Independent Dual Extruder w poprzednim filmie i właściwie powinny się one znaleźć w tym materiale, ale trudno. Jak sama nazwa wskazuje, Tridex to maszyna Independent Dual Extruder oparta na Voron Trident, co oznacza, że zamiast ruchomej bramki, to stół porusza się w górę i w dół. To zwalnia miejsce na bramce dla dwóch ekstruderów, które poruszają się niezależnie w osi X, ale razem w osi Y. Pod pewnymi względami jest to kompromis w stosunku do zmieniacza narzędzi, bo ogranicza się do dwóch materiałów i tak dalej. Z drugiej strony oferuje też istotne zalety nieosiągalne przy użyciu zmieniacza narzędzi, na przykład znacznie szybszą wymianę materiału. Niestety główny Klipper nie obsługuje jeszcze klasycznych funkcji Independent Dual Extruder, takich jak drukowanie lustrzane czy duplikacja, ale wierzę, że można użyć forka R A T O S od zespołu Ratrick, żeby to umożliwić. Jeśli to zrobisz, ta maszyna zyska znaczącą przewagę nad standardowym zmieniaczem narzędzi. Co najlepsze, budowa jest znacznie tańsza niż pełnoprawny zmieniacz narzędzi. Chociaż idealnie byłoby zbudować własną maszynę z szerszą belką X, żeby zrobić miejsce na głowice narzędziowe i zachować objętość roboczą. Teoretycznie wystarczy zbudować dodatkową głowicę narzędziową na Tridencie za około czterdzieści dolarów lub mniej, plus wydrukowane części, wybrany hotend i ekstruder. Pamiętaj tylko, że jeśli zrobisz to w ten sposób, będziesz miał tylko dwieście dwadzieścia pięć na dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt w trybie jednej głowicy, albo dwieście pięć na dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt w trybie dwóch głowic. Dobrze, technicznie rzecz biorąc, tego jeszcze nie ma, ale i tak to uwzględnię, bo wiem, że jeśli tego nie zrobię, to przy moim szczęściu zostanie opublikowane dzień przed planowaną premierą tego filmu. Po raz pierwszy zaprezentowany na Smurf dwa tysiące dwudziestego trzeciego Voron Phoenix to potężna maszyna Independent Dual Extruder o wymiarach sześćset na sześćset na sześćset. Tak naprawdę nie ma tu wiele więcej do powiedzenia. Max, człowiek stojący za projektem Voron, jako perfekcjonista, wciąż jeszcze go nie opublikował, więc nie ma dostępnych żadnych zestawów. Ale to nie powstrzymało firm takich jak Fizek przed stworzeniem własnych sześćset milimetrowych pochodnych Vorona w międzyczasie. Postaram się znaleźć informacje o Feniksie, żeby podlinkować je w opisie. Krążą plotki o zbliżającej się premierze i tym, że zespół kończy przewodnik montażowy. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Feniksie, zasypcie komentarze tekstem Uwolnij Feniksa albo czymś podobnym. Sam nie wiem. No i macie to około szesnastu projektów druku trzy D z wieloma materiałami, które możesz zbudować w domu. Jeśli lubisz tego typu filmy, koniecznie zasubskrybuj, ponieważ nadchodzi trzecia część tej serii, w której przyjrzymy się najciekawszym otwartoźródłowym głowicom narzędziowym i ekstruderom, które wyniosą Twoją drukarkę na wyższy poziom. To wszystko na ten tydzień. Do zobaczenia w następnej warstwie.